Hejka, witajcie w kolejnym odcinku serii Back to School i w dzisiejszym filmiku pokażę Wam, jak robię krok po kroku moje strony tytułowe w zeszytach na ten rok szkolny. Tutaj mam już przygotowane moje zeszyty i przybory, którymi będę je wykonywać. No to co? Myślę, że możemy już zacząć. Pierwszym zeszytem będzie historia. W każdym zeszycie robiłam taki jakby szkic ołówkiem. Oczywiście wszystko nagrywałam, ale podczas montażu stwierdziłam, że nie będę tego dodawała, ponieważ ten film trwałby z godzinę, a może i nawet więcej, a i tak wyszedł już dość długi. W tamtym roku w historii miałam taki stary zegar, który się już rozpadał. Ci, co mnie oglądają już długo, pewnie go kojarzą. W tym roku postanowiłam, że narysuję taką postać z połową głowy, z której wychodzi klepsydra. Ona tak mi się najbardziej kojarzy z historią, więc postanowiłam, że ją narysuję. Podobny rysunek widziałam na Pinterestie, tylko że z tej głowy wychodziły takie planety, wokół też były narysowane planety, ale to bardziej pasowałoby chyba do geografii albo może i do fizyki, ale ja stwierdziłam, że klepsydra będzie lepszym wyborem, żeby narysować ją po prostu do historii. Oczywiście dodam, że inspiracji szukałam też na Pinterestie i ogólnie gdzieś tam na internecie. Gdy już skończyłam robić napis, stwierdziłam, że dodam tej stronie takiego koloru i troszkę tą głowę, tą postać tak zaczęłam kolorować. Oczywiście klepsydrę tak w całości wykolorowałam, a tą postać tak może nie do końca, tak w niektórych momentach troszkę tam coś podcieniowałam, ale tak to całej jej nie wykolorowałam. Żeby ta strona nie była taka pusta, dorobiłam też takimi stemplami z Empika ważniejsze daty, na przykład rok Chrztu Polskiego czy wybuch I wojny światowej i takie inne po prostu ważne daty, które mogą się przydać. Stwierdzam, że całkiem spoko to wygląda i mega mi się to spodobało, więc dorobiłam tak kilka tych dat, bo na początku miałam zrobić tak z 3-4, ale stwierdziłam, że zrobię więcej. I tak właśnie wygląda gotowa strona tytułowa historii. Kolejny przedmiot to EDB, czyli nowy przedmiot, jaki dochodzi w 8 klasie. Jest to po prostu edukacja dla bezpieczeństwa. Na ten przedmiot szczerze kompletnie nie miałam pomysłu, ale wyszło całkiem fajnie, nawet mi się podoba. Zrobiłam taki kardiogram z sercem i też narysowałam takiego człowieczka, który leży na łóżku i ma takie serduszko w sobie. Też poza odcinkiem dopisałam jeszcze numery alarmowe, bo stwierdziłam, że trochę tak pusto ta strona wyglądała, więc stwierdziłam, że coś dorysuję.
Też lekko kilka elementów pokolorowałam czerwoną kredką, jakoś chyba mi się tak najbardziej ten kolor skojarzył z tym przedmiotem. Nie wiem czemu, ale po prostu tak jakoś mam. Jeszcze pod koniec poprawiłam napis, żeby był on taki trochę grubszy i bardziej widoczny. Kolejny zeszyt to język angielski i też nie miałam na niego za bardzo pomysłu. Nie chciałam znowu rysować budki telefonicznej czy czerwonego autobusu, chociaż jego akurat narysowałam. Po dłuższym namyśle stwierdziłam, że namaluję filiżankę z herbatą. Tak jakoś mi się najbardziej skojarzyło z angielskim i wydaje mi się, że całkiem spoko wyszła. Też narysowałam imbryk, no i tak jak powiedziałam, ten czerwony autobus i takiego ludzika, który wychodził właśnie z tej filiżanki. Oczywiście wszystko jeszcze tak pokolorowałam, żeby ta strona była kolorowa, a nie tylko czarno-biała. Tym razem do kolorowania użyłam brush penów i jeszcze tak dla pewności sprawdzałam, czy on czasem nie przebija przez stronę, ale na szczęście nie. Jeśli był angielski, to teraz czas na język niemiecki. Z Niemcami kojarzy mi się chyba najbardziej Brama Brandenburska, ale to już też miałam i postanowiłam, że <laughs> narysuję kufel z piwem, kiełbaskę, no i ich tradycyjny zielony kapelusz. Błagam, tylko nie śmiejcie się ze mnie i z moich skojarzeń z językiem niemieckim. Możecie napisać, co Wam się kojarzy z Niemcami. Mi się to chyba jakoś tak najbardziej. Więc oczywiście narysowałam wymienione wcześniej rzeczy.
Oczywiście napis zrobiłam w barwach flagi Niemiec i wydaje mi się, że całkiem spoko wyszedł. Wszystko pod koniec wykolorowałam i mogę Wam powiedzieć, że nawet mi się spodobał efekt końcowy. I w taki oto sposób przechodzimy do kolejnego zeszytu, czyli do matematyki. Tutaj postanowiłam na prostotę, przyznam, że chyba to już był ostatni zeszyt, który robiłam i już byłam mega zmęczona i wena mnie totalnie opuściłam. Zrobiłam taki zwykły napis matematyka brushpenami różnych kolorów z Action, no i też po bokach napisałam jakieś napisy matematyczne. Ta strona tytułowa nie jest jakaś też nie wiadomo jaka, ale wydaje mi się, że jakoś najgorsza chyba nie jest. Kolejny zeszyt to nasza kochana fizyczka. Ajajaj, nie przypadam za fizyką. A jak jest u Was? Z jakiego przedmiotu nie lubicie najbardziej, a który jest Waszym ulubionym? Mój ulubiony to jest chyba biologia i chemia, może też angielski. Ostatnio też bardzo polubiłam polski. W fizyce stwierdziłam, że narysuję taką rozbitą żarówkę i wokół niej wzory, no i oczywiście standardowo napis. Na Pinterestie też widziałam tą żarówkę, ale z niej wychodziły planety, ale my teraz w 8 klasie będziemy brać takie tematy i za bardzo by ta strona tytułowa tak nie pasowała do tego, co bym narysowała, więc stwierdziłam, że narysuję zwykłe wzory. Pod koniec jeszcze dodałam takie niebieskie i żółte elementy, żeby tak troszeczkę dodać ten kolor, ale też wiadomo, nie za bardzo. Kolejny zeszyt to geografia. Na samym początku myślałam o narysowaniu wszystkich kontynentów, bo tego będziemy się uczyć w 8 klasie, ale później stwierdziłam, że narysuję takie góry, taki bardziej krajobraz zamknięty w butelce i wydaje mi się, że wyszło całkiem spoko. Też zrobiłam taki prosty napis geografia bez jakichś wymyślnych zawijasów i innych rzeczy, tylko po prostu taki prosty napis i też mi się wydaje, że mega pasuje do tego, co narysowałam. Też w ogóle jestem zadowolona, jak mi ten krajobraz wyszedł, bo bałam się, że coś tam zepsuję i nie będzie za ciekawie.
Też zrobiłam takie drobne szczegóły, czyli narysowałam jakieś drzewa, jakieś takie elementy do tego szkła, takie fale lub taką pianę w tym wodospadzie. No i mi się całkiem to nawet spodobało. Jak możecie zauważyć, ten napis jest naprawdę bardzo prosty w porównaniu do tych, których robiłam wcześniej, ale wydaje mi się, że całkiem spoko to wygląda. No i oczywiście pod koniec zaczęłam wszystko kolorować. A teraz WOS, czyli wiedza o społeczeństwie, nowy przedmiot, który również dochodzi w 8 klasie. Rysując tą postać, sama nie wiem, co miałam na myśli, nie miałam w ogóle pomysłu, co narysować w WOSie, więc stwierdziłam, że to narysuję, bo nie mogłam tak pustej strony zostawić. A Wy jak myślicie, czy ten rysunek nawiązuje do WOS-u? Bo chyba tak średnio. I teraz nasz kochany język polski. Tutaj postanowiłam, że narysuję postać z lektury, czyli Mały Książę. Jeszcze myślę, czy czasem nie dopisać jakiegoś cytatu z tej książki, ponieważ w tamtym roku pani powiedziała, byśmy coś dopisali właśnie i możliwe, że w tym roku będzie podobnie, ale na razie zostawiam bez tego cytatu. Standardowo wszystko zaczęłam znowu kolorować. A teraz czas na chemię. Oczywiście zrobiłam napis i też narysowałam kolbę stożkową, a w niej w środku napisałam takie maluteńkie symbole pierwiastków i wydaje mi się, że całkiem spoko to wyszło, bo z daleka wygląda, jakby po prostu był tam jakiś zwykły płyn czy coś w tym stylu, a jak się zbliżymy, to po prostu dopiero wtedy możemy zauważyć, że to są pierwiastki.
Jeśli chodzi o biologię, to mam jeszcze niezrobioną, ponieważ nie przyszedł mi zeszyt, który zamówiłam. Informatykę mam zeszyt z 7 klasy, bo nic nie pisaliśmy, więc stwierdziłam, że nie ma sensu brać drugi zeszyt. A religię też nie zrobiłam, ale to Wam pokażę w innym odcinku, może w jakimś vlogu się po prostu zobaczy. I to były już wszystkie moje strony tytułowe. Mam nadzieję, że nie zanudziliście się oglądając moje dzieła. Dajcie znać, czy Wy macie już stronę w zeszytach. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!